Wierzyłem, kurde, Kajtkowi.
A hej, możesz kurwa wsadzić sobie ten flet łaskawy w dupę?
Zamknij, kurwa,
Już to robiłem, nie potrzebuję wrażeń.
Weź się, wycisz, weź młody, wycisz go na serwerze i nie odciszaj, nigdy. Dopóki on się nie ogarnie.
Zam- Nie.
Proszę.
Sram. Kill A F równa się gej.
A w równa się gej.
Jakim cudem dostaję takie zajebiste taski?
No znowu.
Młody!
Nie, chciałem,
O, panie!
Bandit też żyje, wow.
chciałem tylko powiedzieć, że jest to szczypior.
Czemu?
Bo...
Bo został na spawnie, dobra, nie obchoda.
Słuchaj, nie, tak. Po pierwsze, jest to szczypior, po prostu, okej?
Okej, zaufam.
Czemu?
Jest, jesteś, jesteś po prostu, jesteś. Żyjesz, oddychasz.
Dajcie nam...
Szczypior, to ka, y, jak to było? Bardziej powtórz to. I V, kurde, tam, V.
Takie...
Z tym banditą.
Lewy mnie wydał, tak?
No i bardzo dobrze. A mi się wydawało, że tam Bigu został na górze przy spawnie.
A ty kurwa, co to od razu nam?
No bo chyba cię widziałem, nie wiem. Ale tak mi się wydaje.
Kurwa.
Kto zabija to gej? Ty i chłop z z gej zabija.
Nie, to nie on mnie zabił.
No bo to był Bigu, on na spawnie.
Tak, kurwa.
Albo może nie, on nie wiem, nie wiem. Kill or no balls.
No i mnie zamyka, kurwa. W bunkrze Harry'ego Pottera, cel jebany. Nie pozestraj się, szczypie.
Nie pozysk.
Huge balls.
Oj, kto tam był? Kto tam mógł być?
No ja byłem, kurwa, wiesz? Ja kurwa przyszedłem.
Ja tam byłem.
Lewy.
Ja też tam byłem.
Mnie tam nie było.
Ale dobra, ja wam podpowiem. Ja wam podpowiem.
No, podpowiem.
Przewróciłem się.
Nie, to był lewy.
Nadepnął na klocek Lego.
To był kurwa lewy.
No po prostu to nikt... To, to jest...
Drogą dedukcji jest to lewy. Bo chciał mnie wyjebać, kiedy dawa- mówiłem, że to na pewno jest szczypior.
Ale ja powiedziałem, że jeżeli ty nie będziesz szybko.
O, ta, znowu!
A ty jesteś parą, bo się nie umiesz pogodzić, że zginąłeś i od razu się odzywa.
Ale co, czy ja powiedziałem coś na twój temat, ty pałęcu?
No ale, ale to jest info.
Nie wiesz, to się nie odzywaj, ty debil.
Ale nie odezwałem się.
Krzesimir, lewy.
Nie, wcale.
Dopiero kiedy Kaj zdechł, w sensie kiedy Kaj ten.
Krzesimir, głosy na lewego.
Nie, ty jesteś głupi, Archej. Już nawet kiedyś się nie mówi.
No, nie, nic nie mówiłem, człowieku.
Nie, odzywałeś się wcześniej. Każdy jest świadkiem.
To jest bardzo, to jest bardzo zabawne,
No akurat to tak.
Kurwa, czy ja nie,
że...
Za trzecim razem! Co się dzieje z tą grą?
Stop, cisza. Ja chciałem w tej rundzie dać się specjalnie zabić, wrabiając osoby bez powodu i myśląc, że, że wy mnie wypierdolicie. A to chuj, zgadłem dwie osoby.
To jest bardzo zabawne,
Młody kurwa,
to jest
że wy
jebany.
To jest detektyw mastermind.
później, kto jest drugim mordercą.
Dobra,
Ja powiedziałem, ja powiedziałem, że to jest lewy.
Grać.
żeby wygrać trzeba być samobójcą. No dobra, lewy spierdolił.
Eee, idź po...
A ty stałeś się nie umie pogodzić z przegraną.
Ale ja nic nie mówiłem, człowieku.
Każdy jest świadkiem, co mówiłem.
Mówiłeś.
Dobra, wyłącz mikrofon Xboxa.
Ale co mówiłem?
No,
N- Nie odezwałem się.
Odzywał się, jak go zabiłem, nawet na niego nastrzelałem, powiedziałem i go zabiłem, a później się zaczął odzywać.
Ale co powiedziałem? Nie powiedziałem nic.
Ej, słuchaj, lewy, słuchaj, lewy, kurwa, zamknij ryj, słuchaj,
Mówiłem, że ja mam podpowiedź.
Ale to wtedy, kiedy on... A, ale debilu, to wtedy, kiedy on kliknął ten przycisk.
Wcześniej się odzywałeś, bo ani jest nawet świadkiem.
Nic takiego nie mówiłem.
A poza tym, a poza tym nawet jeśli on zgłosi, to nic nie możesz mówić, bo jesteś dead. A kto umarł, ten nie żyje.
A kto umarł, ten stary Timona.
Moja matka ma dwa ryje.
O, O, tak, pentagram.
To samo wcześniej jak Też się odzywałem.
Czar, czarny do środka.
A, dobra.
Aha, czyli wtedy do bandita nic nie miałeś, że się od... Mordę tam teraz.
A co ja powiedziałem?
Ale powiedziałem do lewego, bo jak, jak powiedziałem, że, że ciągle bandit mnie zabija i będę, i będę mu przykrzał życie, to on nic do tego nie miał, a teraz nagle, no banditowi też tak robiłeś, więc zamknij mordę po prostu już.
No nie wiem, ja bandita zabijam i nic mi nie mówi.
Ale ty ciągle bandita nie zabijasz na początku.
No tak! <laughs> Ciągle mnie zabija.
Ja go zabijam na początku, jak jest awkiem i T P.
Okej, dwa razy kiedy jest awkiem, a ja, ja nie mogę.
Trzy razy pod rząd go zabiłem na początku.
Lewy zawsze mnie zabija, jak jestem awkiem.
Ale ja wczoraj, ja wczoraj nie mogłem pograć, bo bandit zabijał. I dzisiaj tak samo, dwa razy, czy tam trzy nawet mnie zabił.
No bo miałem okazję, bo cię zabił, chyba proste, co?
No.
Coś ty mi wys... Coś ty mi wys...
I dopiero kiedy on kliknął, to ja wstałem i powiedziałem tam wam podpowiedź, przewróciłem się.
Nie, jeszcze wcześniej coś tam mówiłeś, jeszcze wcześniej coś tam mówiłeś.
Dopiero teraz. Dopiero, nic nie mówiłem. Nic nie mówiłem.
Nie, no nie wiem, ja
Ej, stop!